Było to zaskoczenie dla kilku osób, kiedy na planie już się dowiedziały, że jestem prawosławny, tak jak Maciej. Moje korzenie są ściśle związane też.
Twoja mama.
Moja mama, mój tata, moja rodzina generalnie cała jest prawosławna, więc no to jest jakaś taka część mnie, z którą nie zawsze miałem po drodze, tak szczerze mówiąc.
A, okej, cała.
Nigdy nie wyparłem się z tego jakoś tak w sobie, że miałem jakiś taki moment, że już nie chcę być dłużej prawosławny, czy coś w tym stylu, ale było to dla mnie trudne, szczególnie w dzieciństwie. Tak naprawdę na etapie egzaminów do szkoły teatralnej zdałem sobie z wielu rzeczy sprawę, to jaka to jest ogromna część mnie i że jak wiele zawdzięczam też temu, że jestem akurat prawosławny, bo ma to też dużo w związku z tym, jakim jestem człowiekiem. Bardzo dobrze wspominam, jak mam scenę z tym spisem innowierców i postać Bartka Topy pyta tam, jakiego jestem wyznania, a ja mówię Jan Paweł, ja mówię, że jestem prawosławny.
Mhm. Jan Paweł.
I wtedy miałem taki, to był chyba jedyny naprawdę moment jakiejś takiej mojej prywaty na planie, gdzie faktycznie powiedziałem to jako Maciej, ale też trochę jako Kirył. To było takie moje, powiedzmy, wyznanie wiary, jakby nie było. I to było dla mnie takie bardzo, no, może nie wzruszający moment, ale bardzo taki ważny.